Chmielewska. Ja wiem, że gremia rządzące mają multum problemów, zdaję sobie z tego doskonale sprawę, ale jednocześnie nurtuje mnie taki problem, czy myśli się, nie wiem, w perspektywie 2 lat czy dłużej o nowych wyborach samorządowych, bo jeżeli tam w szczeblach centralnych coś się zmienia, to na szczeblach powiatowych, podejrzewam, że też wojewódzkich, nie za wiele. I ja właśnie ten problem tam jest jakiś.
Nie chodzi o przyspieszone wybory, tylko normalne wybory za 3 lata. O przyspieszone, aha. <laughs> To powiem, co ja myślę. Nie wiem, może kolega Robert myśli inaczej, może ja powiem tak. Powiem, co ja myślę, to pytanie wielokrotnie jest zadawane. Powiem, ja nie wierzę w przyspieszone wybory. Nie wierzę, ponieważ jest tyle problemów innych do rozwiązania na szczeblu rządowym, tak? Tyle będzie hałasu, tyle będzie jazgotu, tyle będzie pyszczenia, tyle jest spraw kadrowych, a to też nie jest tak, że PiS ma zawsze wszędzie wspaniałe kadry, że jak będzie rząd, jak będzie właściwy czas, to inne metody też, żeby w sposób skuteczny negocjować z samorządami wojewódzkimi. Bo myślę, że chodzi głównie tu o województwa, bo województwa dysponują największymi możliwościami i dysponują środkami unijnymi i co do województw, do wyborów ostatnich w sejmiku są zastrzeżenia natury takiej, czy doszło do oszustwa, czy nie doszło. No myślę, że jeżeli chodzi o wybory na wójta, burmistrza i prezydenta, no to tutaj chyba nawet nie ma o czym rozmawiać, jest normalna kadencja i czekamy na wybory za 3 lata. Jeżeli Prawo i Sprawiedliwość będzie dobrze w kraju rządziło, Państwo za 3 lata czy za 4 ocenicie, że to nie była, że dobrze postawiliście krzyżyki, że to była dobra zmiana. Że...